Nie wiesz, co robiłem dziesięć lat na zachodzie. Nie wiesz, ile piłem, żeby przepić swoje zdrowie. Nic o mnie nie wiesz, nie licz na podpowiedź. Sztuczny ferment siejesz, nie licz na ochronę. Jak masz problem, mam nadzieję, że nie do mnie. Jak tobie nie pasuje, to mnie usuń w telefonie. Jak tobie nastrój psuje, bo wrzuciłem nową fotę, wrzuciłem nowy numer, chuj tobie w mordę. Dla mnie nieistotne, że cię boli, co ja robię i pierdoli kilkakrotnie, co pierdolisz chamie o mnie. Bo to nie mój problem, że ci w gusta nie trafiłem. Stara zasada jak życie, nie robię nic na siłę. Nigdy pod publikę, dla fejmu i wyświetleń. Nie mam nic z matematykiem, jestem tylko jego cieniem. Nie widzisz mnie na scenie, nigdy tam nie będę. Powiem tobie wprost, chuj tobie w interes. Jak tobie nie pasuje, zamknij gębę. Jak boli cię podwójnie, zamknij gębę. Jak masz do mnie aluzję, zamknij gębę. Zamknij gębę, zamknij gębę. Jak tobie nie pasuje, zamknij gębę. Jak boli cię podwójnie, zamknij gębę. Jak masz do mnie aluzję, zamknij gębę. Zamknij gębę, zamknij gębę. Patrzysz na mnie stary, jakbym zabił ci rodzinę. Masz nocne koszmary, to se wrzuć melatoninę. Swoim torem idę ze swoimi, żaden lider. Na jedno się nie zgodzę, nigdy na pewno na krzywdę. Mam plany ambitne, nie próbuj tego zmienić. Jak to boli cię wybitnie, zapierdol se Nimesil. Przestań śledzić, gdzie stawiam swoje kroki. Chłopie, przestań bredzić, że mam wysokie loty. Ślinotoki kapią typie tobie z mordy. RytmRyzyko tak jak wilku, nie wychodzi nigdy z formy. Idź na odwyk, bo ci proch wypada z nosa. Mózg niszczy ci narkotyk, zostanie tylko rosa. Chcesz coś dodać? Ja tego nie kupię. Zobacz, jesteś kozak, ale nie przy mojej grupie. Cisza do sukcesu kluczem, uczę się jak uczeń. Głąbie zamknij mordę, trzymaj ją pod kluczem. Nawijam te słowa dla zawistnych fanów. Wyjebane mam w cudzysłów, nie używam nawiasów. Nagrywam te słowa dla zawistnych ludzi. Bez żadnego strachu pragnę mocno ciebie wkurwić. Jak tobie nie pasuje, zamknij gębę. Jak boli cię podwójnie, zamknij gębę. Jak masz do mnie aluzję, zamknij gębę. Zamknij gębę, zamknij gębę. Jak tobie nie pasuje, zamknij gębę. Jak boli cię podwójnie, zamknij gębę. Jak masz do mnie aluzję, zamknij gębę. Zamknij gębę, zamknij gębę.